Come together right now over me. He got production, he got Walrus Gumbo, he got oh no sideboard, he got spinal cracker, he got feet down below his knees. Hold you in his arms till you can feel his disease. Come together right now over me.
Jestem Wojciech Hoffmann z zespołu Turbo. Dzisiaj tutaj przyjechałem e, w zasadzie solo z moim e, przyjacielem Łukaszem Rychlickim, z którym stworzyliśmy taki mini projekt, czyli gramy w duecie. No jakieś różne, przeróżne piosenki,
Które nam się podobają.
które nam się podobają i które mamy nadzieję, że będą się ludziom podobać.
He's roller coaster, he got early warning, he got muddy water, he got mojo filter. He say one and one and one is three. Got to be good looking 'cause he's so hard to see. Come together right now over me, over me, over me.
Tulejka, no nie ma tutaj, dobra jest. Nie ma tutaj zmian.
Woo! Więc um, tak naprawdę to y, Wojtek zadzwonił do mnie jakieś dwa lata temu.
Trio plus wokal wykonywaliśmy te standardy Hendrixa. A ponieważ tutaj występujemy tylko w duecie, no i propozycja była taka, żeby to zrobić akustycznie, to pomyślałem sobie, że no może warto spróbować zagrać Hen- Henryka na gitarze akustycznej. E, no był Hendrix, tak.
No, no.
Ale umarł. Tak.
Zagramy, nie?
Zagramy tak. Nie wiem, czy by Henryk się w grobie nie przewrócił, jak usłyszałby wersje akustyczne. Ale mam nadzieję, że...
All along the watchtower, Princess kept a view, while all the women came and went, barefoot servants too. Well, outside in the cold distance, a wildcat did a growl. Two riders were approaching. The wind began to howl.
Dzięki. A teraz coś spokojniejszego. Mam grać? <laughs>
In the heavens, I feel dying, dying, dying days. I feel like making, I feel like making love. I feel like making love, yeah. I feel like making love. Znaczy fajnie, bardzo fajnie. No nie spodziewaliśmy się, że będzie tak fajnie tak naprawdę, bo po dwóch próbach to tak raczej ciężko się gra tego rodzaju koncerty, ale chyba, chyba było całkiem nieźle. Czy będziesz chciał śpiewać ze mną? Czy poznasz mój nowy hit?
Na oślep więc ruszam w ciemność i zdzieram głos do krwi. Kiedyś ten głos ktoś usłyszy, ktoś, kto ma dosyć ciszy, kto jej smak, jak słyszę, ląk zna. Ta cisza kiedyś z nami też zacznie krzyczeć, trzeba więc i jej szansę dać.
No, takie, takie granie, taki projekt nie jest to sprawa prosta, ponieważ jak jest większy zespół, to zawsze jest ktoś za mną, jest perkusista, jest basista, można się schować, a tutaj jest tylko jedna gitara akustyczna i na pewno jest no, ciężko grać na takiej gitarze solo, bo solo to już w ogóle.
Można się schować gdzieś.
Ten dzień darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień? Czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe?
A teraz solo, którego nie będzie. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Jeszcze refren.
Raz, dwa. Co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo? Czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień? Czy coś zmienił, czy nie? Czy był tylko nadzieją na dobre i złe? Jaki był ten dzień? Co darował, co wziął? Czy mnie wyniósł pod niebo? Czy zrzucił na dno? Jaki był ten dzień? Okej, teraz zagramy kolejną bardzo ładną piosenkę, która nam się bardzo podoba. I tam jest taka jedna palcówka, której Wojtek nienawidzi, więc...
Z tą nie zdążam.
Publiczność, rewelacja i chyba wrócimy tutaj jeszcze, więc do Miejskiej Górki, mam nadzieję. E, dobrze, to by było na tyle. Mamy jeszcze coś zagrać?
Teraz, proszę Państwa, bardzo infantylna piosenka z podwieczorka przy mikrofonie.
Mały.
Naprany nieźle, jak to mąż, a żona mówi: ty stary cholero, znowu piłeś?
Jeszcze jest, jeszcze jest.
On mówi tak. No piłem. A żona pyta: a gdzie piłeś?
Mały!
No gdzie piłeś?
Mały!
Na cmentarzu. A kto umarł? Nie uwierzysz. Wszyscy.
Mały! Mały! Nie!
Żeby nie traktować tego super poważnie, yy, tylko żeby po prostu wychodząc na scenę cieszyć się, bawić się, a publiczność w tym momencie yy, kupuje to, bo oni, nie da się oszukać publiczności. To jest, jeżeli przychodzi, załóżmy tam pięćdziesiąt osób, sto osób czy czterysta osób, to dwieście yy, zawsze rozpracuje zespół, czy zespół jest prawdziwy, czy zespół jest plastikowy.
All right, now.
No.
There she stood in the street, smiling from her head to her feet.
Chyba najważniejsze.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, przyjechał kolega Lombardowiec. <laughs> Chodź, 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 chodź.
Macie ten? Nie, no dobrze.
Nie, nie, tu jest luźna rozmowa, bardzo piękna. Chodź, pokaż się, przystojniaczku, chodź.
A dzień dobry, dzień dobry.
O, o.
Cześć, witam. Dzień dobry.
Proszę Państwa, i tym optymistycznym akcentem zakończyli, zakończyliśmy nasz pierwszy, mam nadzieję, nie ostatni w życiu koncert duo Łukasz, Wojtek.
Wojtek!
Dziękujemy Państwu bardzo, bardzo.
W sobotę pi- Piwnica Farna, czyli dziesiątego grudnia. Jeszcze gramy parę numerów dodatkowych. Się nie śmiej ze mnie. No, więc do zobaczenia.
In my eyes, indisposed, in disguises no one knows. Hides the face, lies the snake in the sun of my disgrace. Boiling heat, summer stench, neath the black the sky looks thin. Call my name through the cream, and I hear you scream again.
To tak w skrócie, jeżeli chodzi o, o ten dzisiejszy wystąpik, czy jak to ostatnio słyszałem, bardzo modne słowo wykon.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dobranoc.